Do środka tej łuski, to się nazywa sabot, wkłada się jakiś pocisk. Na przykład to może być pociskiem, albo to może być pociskiem, albo to może być pociskiem. Albo inne rzeczy mogą być pociskiem. To wkłada się tutaj do tego działa. Potem to jest zbiornik ciśnieniowy. Przykłada się tutaj, a tu jest film, który film ma taki elektryczny kabel. I ten kabel jest podłączony do prądu i kiedy technik napełni ciśnieniem azotu ten zbiornik i wyciągnie całe powietrze z tego działa, jest gotowy do wystrzału, to naciśnie guzik. Ten guzik poda prąd, ten prąd się zrobi gorący, przepali ten plastik, plastik się otworzy, ciśnienie przyspieszy tą łuskę do końca i ona się gwałtownie tam zatrzyma. I to jest ta sama łuska, która po zatrzymaniu tam tak wygląda. To zamienia się w to. W zależności od prędkości oczywiście. To jest dobry eksperyment, bo to jest to sam materiał, którego był samolot zrobiony. Ok? Ok? Wygięcie na zewnątrz, bo uderza on tamtą ścianę stalową z wielką prędkością, z prędkością kilkukrotnie większą od prędkości samolotu. Tutaj uderza i zatrzymuje się na tym bardzo grubej stali. Natomiast przez otwór tutaj pocisk wylatuje wtedy i uderza materiał, który testujemy tutaj. Okay? Czyli to jest swego rodzaju dobry eksperyment na zachowanie aluminium. Niemniej jednak naszym celem było zachowanie innego materiału tutaj pod uderzeniem jakiegoś pocisku.